Na spuściźnie zła! Nie budujcie swego państwa na krzywdzie ludzkiej! Nie budujcie swego państwa na spuściźnie, którą jest ludobójstwo! Dlatego, drodzy Państwo, każdy ze świadków mówi: wybaczyłbym, wybaczyłabym, gdybym widział skruchę, gdybym widziała skruchę, gdybyśmy widzieli, że strona ukraińska naprawdę ma w sercu żal, a pomniki Bandery, Szuchewycza, Klaczkiwskiego i Gonty nie mają miejsca na piedestale, na spiżu, ale mają miejsce na śmietnisku. Wtedy byśmy wybaczyli, a to nie do nas należy wybaczanie, ale właśnie do tych, do tych, którzy wołają swoim płaczem, wołają lamentem, wołają swoim całym jestestwem od osiemdziesięciu lat. Ukraino, odetnij się od tego krwawego dziedzictwa. Ukraino, najwyższy czas odciąć się od ideologii zła. Mówimy wam to jako Polacy, jako chrześcijanie, jako ludzie, którzy chcą dać wam miłość i prawdę. I wy, drodzy Państwo, dzisiaj tę prawdę i miłość daliście. Daliście, bo powiedzieliście, jak było naprawdę. Niech wam Bóg błogosławi, niech Bóg błogosławi Polsce i niech ześle światło Ducha Świętego na naszych wschodnich sąsiadów, by Duch Święty odmienił ich serca, by Duch Święty popchnął ich do takiego oddolnego działania, by powiedzieli: ukraińska władzo, my nie chcemy odwoływać się do zbrodniarzy. Dajcie nam inne autorytety, dajcie nam tych, którzy nie gardzą personalizmem, dajcie nam tych, którzy w Polakach widzą swoich braci, a nie wrogów. Niech Bóg wam błogosławi, niech Bóg im błogosławi, niech Bóg będzie z nami wszystkimi. Drodzy Państwo, módlmy się za wszystkich, za wszystkich pomordowanych.